Ja serdecznie Was chcę przywitać, ale Was przywitał tu gospodarz. Na cześć gospodarza, żeby Aleksij Kałmakow to czuł. Hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! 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 To nasz komandor Wiktor Węgrzyn. To nasz komandor trasy. To dyrektor właśnie tutaj, Aleksiej Kałmakow, a ja komandor Sybiru.
Tak jest.
Kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Sława Jezu Chrystu. Na wieki wieków. Amen.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Вы присутствуете в историческом месте, как под памятником, под открытым небом, реконструирующий Сибирь 16 века. Времена Ивана Грозного, там такие вот, 16 век. Начиная от пола, то есть так в Сибири у нас и были такие вот мостовые, заканчивать деревянной утварью и бытом. Пойдемте, мы покажем вам наши достопримечательности и наши сибирские изюминки.
Да.
Извините.
Да.
Proszę Państwa, znajdujemy się w miejscu, gdzie jak wyglądała, prawda, tutaj Rosja w XVI wieku za cara Iwana Groźnego. Zaczynamy od tego, na czym stoimy, mianowicie od podłogi. Wszystkie te takie posadzki, prawda, wykonane są z drewna, tego syberyjskiego, specjalnego drewna. Zresztą jak jechaliśmy, tam widać było układają.
Idziemy dalej. Dużo zdjęć sobie robić. Ja co tu powiem, kochani, zawsze w lipcu, gdzieś w drugi weekend lipca odbywają się tutaj bardzo piękne pokazy rycerskie, nie? I w tym roku był taki czas dobry dla mnie, że ja też byłem na tych pokazach rycerskich. Tu macie po lewej stronie planszę, zobaczcie, jak wygląda właśnie to pole tutaj. I to jest oczywiście rekonstrukcja, czyli stworzono właśnie taki, dla przypomnienia tej historii z XVI wieku stworzono tutaj to wszystko. Idziemy dalej. Tutaj właśnie w tym kręgu po prawej tutaj jest taki jakby amfiteatr Pola Abałackiego, gdzie są właśnie tutaj szachy, można zagrać. To właśnie tutaj odbywają się pokazy rycerskie, które dyrektor Aleksiej Kałmakow, on każdy już 7 razy robi takie piękne tutaj właśnie rycerskie pokazy i przyjeżdża 10-20 tysięcy może ludzi, nie? Tak, tak. I to jest coś pięknego. Widzieliście na zdjęciach, bo ja dużo zdjęć umieściłem z tegorocznego 7. festiwalu właśnie no tutaj Pól Abałackich. Także dużo ze zdjęć wy pamiętacie. Idziemy sobie dalej i To takie, na Sybirze to takie, wiecie, dla dzieci, młodzieży, ale ja... Co? Tak. Zjeżdżalnia zimowa właśnie, śnieg i wtedy dzieci się tam po prostu ślizgają, bawią i tak dalej. Tak, w gości idziemy do Baba Jagi. Do syberyjskiej Baba Jagi. No, привет! A, ty mój drug! O, o. No, здравствуй, здравствуй. Я знаю, что ты из Украины. Да. Да. Баба Яга, да-да-да, Баба Яга, да-да-да. Irtysz. Jesteśmy nad rzeką Irtysz. Kochani, jesteśmy nad rzeką Irtysz, a tam jest takie rozlewisko, może czy dopływ mały, nie znam. To tu Irtysz, a dalszy tam?
To jest jakieś jeziorko.
Tak, rzeka, Tobol jest tam właśnie za tym,
Тобол, видать,
nie widać go, ale za tym takim płaskowyżem, tak.
под горой, да. Вот это место является родиной слова Сибирь, потому что здесь раньше располагался старый тюркский город Сыбыр. Вот именно от этого города и произошло название Сибирь. Это родина Сибири.
A, ta miejscowość, ten rejon się nazywał Sibir.
Вот это место. Правда, этот город сейчас смыло.
Tak, może to patrz.
Proszę Państwa, nazwa Sybir pochodzi od miejscowości Sybir, które tutaj było niedaleko, ale w czasie powodzi zostało, prawda, to zniesione z powierzchni ziemi, ale nazwa pozostała i stąd ta nazwa Sybir.
Tak, do Baba Jagi. Kto tam chce iść? Wszystkie dziewczyny idą do Baba Jagi.
Jeszcze wszystkie dziewczyny, najpierw Teresa, za Teresą idzie
I ksiądz, do Baba Jagi.
Wszystkie Baba Jagi.
Iwonka, tak, za Iwonką Monika, najpierw kobiety.
Uwaga! Monika, Monika do Baba Jagi!
Do Baba Jagi, do Baba Jagi.
Chodź, chodź Monika. Sasza тоже, chodź tu.
Marta też.
Nigdy nie ma Marta.
No ty powinnaś poprowadzić.
Ale poczekajcie na schodach tu.
Taka, wiesz, energiczna dziewczyna.
Idźcie dalej.
Do Baba Jagi.
Gdzie mój fotograf? Fotograf, gdzie mój fotograf? Mateusz, zdjęcie, fotku działaj, że ja z babajagami wszedł. Moje babajagi, jak mnogo moich babajag. Trzymajcie mnie, babajagi! Trzymajcie mnie! Babajagi! O, babajagi! O matko moja! Ale wy nie macie sił, niczego nie macie.
Nie.
No.
Tak, tak. No. Baba Jaga, Baba Jaga. Idziemy. Pani Tereso, tak? Zdrawstwujcie. Ty nie wchodź. A może wejdź za chwilę. Tak, zrobię zdjęcie, ale później będzie się kręcić ta Baba Jaga. Zdrawstwujcie, привет wam. Привет. Boże, panienki. Baba Jaga. A tutaj łóżko. Dajcie, dajcie, ja położę sobie.
Domek Baby Jagi.
Ja popajdu, to by pospać.
O, to się rusza?
Baba Jaga. Tak приятно. No, a jedziemy? O, jedziemy w klub.
Baba Jagi się kręcą, zobacz.
Szybciej, szybciej, szybciej. No, fajnie. Sylwia nie weszła.
Ha!
Na ulicę нельзя.
Halo?
Нельзя? Нельзя, chodź tutaj. U nas to tak. Zachodzicie.
Tak.
Zachodzicie.
Ej, gdzie jesteście?
O,
Gdzie jesteście? Halo?
A my tu jedziemy, ty!
Kręcimy się.
Ja nie wiem, gdzie wy jesteście, w Tobolsku czy gdzie?
Ja sobie składam, wiesz, zmienia mi się ten obraz. Ja nie widzę, mogę.
To człowieku, my jesteśmy w Abałak, 30 km od Tobolska.
Oj, przepraszam. Ale pięknie, ja wymiękam.
Łączy się z Irtyszem.
No ja nie wiem, w którym ty miejscu jesteś teraz.
Widok jest niesamowity.
Jeśli wbijesz sobie Abałak. O nie, na tym moście.
Kręcimy się w domku.
I pisze Abałak, przed rzeką, jak policja stała, skręca się na lewo, jak jedzie się z Tobolska.
To jest niesamowite.
Abałak pisze.
Połączenie rzeki Irtysz i tej drugiej?
Tam, gdzie ta policja była, wiesz, jak wjeżdżał, tak.
Toboł.
I jedziecie... Teraz co, przekroczyliście rzekę, tak?
I kręcący się domek, no nie wiesz.
Macie natychmiast wrócić tam, gdzie policja była na tym takim przejeździe, tam policja była. No to wy, jak będziecie wracać, to na prawo. I pisze Abałak. I dojeżdżacie, jakby widzicie, do samego jakby cerkwi, kościoła i później trochę na lewo. To już dacie znać później. Dobra. Nasze TV.
Zawsze się.
Nie, to... Ale nie mogę z takimi ludźmi pracować.
Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy.
Wiesz, naprawdę najważniejsi zawsze nie do przodu.
I zrobiliśmy
Wyskakujcie,
Haha.
Proszę straszyć.
Nic nie musimy robić w takim razie.
Była Baba Jaga?
Proszę?
Dobry dzień.
Dobra.